Yo, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Polski Poszukiwacz. Witam Was po przerwie, także byłem w Żabce i stwierdziłem, że trzeba nagrać odcinek ze zdrapeczek. Dzisiaj mamy 10 sztuk, czas na kasę i może podejmiemy jakiś challenge, żeby filmiki pojawiały się częściej. Zobaczymy, ale to będzie uzależnione właśnie od Waszej aktywności. Taki pierwszy zamysł to jest, <clears throat> żeby zrobić 10 zdrapek za złotówkę codziennie przez 31 dni. Później podwyższamy stawkę 2 zł, 3 zł, 5 zł, 10 zł, 20 zł. I wiadomo, po 10 zdrapek i codziennie. Czyli na przykład jakby ten challenge się rozwinął bardziej, to będzie na przykład przez 31 dni 10 razy dziennie, w sensie 10 zdrapek po 10 zł, czyli stówka dziennie, trochę sianka będzie. No ale to zależy od Waszej aktywności, a więc przystępujmy. Powiedzmy, że jak będzie 10 łapeczek w górę, to ruszamy z tym challenge'em. Tutaj mamy tak, 5 zł, 2, 2, 5, 20 i 20. Niestety nic się nie udało. Kolejna zdrapka. Tutaj też niestety lipa. A i oczywiście będziemy robić jeszcze bilansik taki, ile wydałem, ile zarobiłem. Jak bardzo jestem na plus, albo jak bardzo jestem na minus. Zrobimy sobie już dzisiaj to po tym pierwszym odcinku. Jak na razie widzę lipa. 3 zdrapki, 3 przegrane. Lecimy dalej. Kurde, ale te stówki się pojawiają. Masakra, nie ukrywam, że stówka by mogła wjechać. Dobra, mamy złotówkę. Jedna zdrapka na plus. Na razie jestem 9 zł na minus. I teraz lecimy dalej. 20 zł, złotówka i stówka. O kurde, 5000 można tu wygrać. O proszę, nie wiedziałem nawet. Aha, dobra. Nie zwróciłem uwagi, jest napisane na samej górze, ale okej. Ta piątka mi dzisiaj pecha przynosi. 120 i 100. No jakby teraz stówka wpadła. 5000, dwójka i 5000. No dobra, jednak 5000 mogło wpaść. Kolejna. Co my tu mamy? No nic nie mamy niestety. Fatalnie.
5000, 5000, 5, 100, 1 i 1. Znowu nic, ale te zdrapki lecą. W ogóle było 10 zdrapek. To jest już przedostatnia. Wygraliśmy tylko złotówkę. 5, 2, 20, 10, 10, 20. Znowu nic, znowu cisza i płacz. 2, 2, 100, 1 i 2. Dobra. Mamy 2 złote. Uff, udało się. Czyli mamy tak. Wydałem dyszkę, zarobiłem 3 złote, czyli jestem 7 zł do tyłu, także pamiętajcie, nie? Dobra, robimy tak, 15 łapek w górę i ja startuję z playlistą 31 dni zdrapek challenge po złotówkę. Także trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.